Dzień dobry Państwu. Witam Was. Polski Teatr w Wilnie, studio. Szanowni Państwo, w tym roku teatr obchodzi swój jubileusz 60-lecie. To chyba dużo, a może nie dużo. Za te lata wiele się zmieniło w teatrze. W swoim czasie, kiedy pani Janina Stróżanowska, założycielka naszego teatru, zakładała ten teatr z myślą o tym, żeby istniało w Wilnie ze sceny, brzmiało polskie słowo. Dzisiaj już, kiedy jesteśmy w tym jubileuszowym roku 60-lecia, a minęło to sporo, teatr się zmieniał. Zmieniały się sztuki, pozwolenia, zmieniała się polityka, a dzisiaj możemy robić wszystko, tylko takie dziwne okazja wyszła, że nie mogliśmy w tym roku obchodzić tak jubileusz, jak każdy jubileusz obchodziło się. Niestety, no trudno. Ale staraliśmy się dla Was zrobić wszystko to, co było możliwe akurat w tym roku, roku pandemii. Były dwa festiwale, to znaczy transmisje, a teraz trwa festiwal Mono, który jest piątym takim festiwalem i dzisiejszy festiwal jest pod hasłem Bliżej widza. No cóż, nie mogliśmy być zbyt blisko Was, ale byliśmy razem. Muszę powiedzieć, że odbyły się spektakle, odbyły się koncerty, wszystko, co możliwe było być na online, jak również bajki dla dzieci, także środy literackie, no i wystawy. Chciałam podziękować, że mimo wszystko byli ci, którzy obok nas, którzy nam pomagali, wspierali. To muszę powiedzieć i podziękować dla Polski, która ciągle nami się opiekuje i mamy zawsze fundusze, dzięki którym możemy swoje wykonywać projekty, a to za pomocy Polakom na wschodzie. Muszę podziękować dla Ambasady Rzeczypospolitej Polskiej, która ciągle wspiera nas jak materialnie, tak i duchowo i zawsze możemy rozliczać na nich, na ich pomoc, na ich obecność z nami. No oczywiście, że chyba nigdy nie byłoby teatru, gdyby nie było widza. To jest najważniejsze. Najważniejszy jest widz, który przychodzi jak młody, tak te pokolenia, które przez całe chyba 60 lat przychodziło i miejmy nadzieję, że będą lepsze o czasy właśnie do z wami się spotkania.
Chciałabym się pochwalić dużo, bo zrobiło się bardzo dużo, bo było bardzo dużo dobrych ludzi, przeszło w teatrze. Wiele aktorów stało się gwiazdami, jak mówi się, teatru litewskiego, teatru polskiego, które wyjechały od nas. Natomiast na dzisiaj to też dziękuję swoim aktorom, że byli ciągle razem. To, co było możliwe, wszystko się robiło. No, chciałam też powiedzieć, że ciągle i zawsze jesteśmy razem i wspólnie współpracujemy z Domem Kultury Polskiej w Wilnie. Dzięki im. Dzięki też wsparciu Witoldowi Rudzieńcowi, to jest nasz aktor, który 30 lat gra na scenie, który też wspiera materialnie ze swoją restauracją Sakwa. Co by się chciało jeszcze powiedzieć, bo strasznie dużo można i chce się powiedzieć dla was dzięki. Dzięki, że jesteście, dzięki, że bywacie, dzięki, że wspieracie. A my chcemy zawsze się pochwalić to, co my robimy, to, co możemy zrobić. Myślę, że tego, czego nie dorobiliśmy w tym roku, bo tylko się robiło przede wszystkim większe części to na online, natomiast postaramy się możliwie, da Bóg nam, że w następnym roku wszystkie spektakle odbędą się na żywo, jak to się mówi, bliżej widza. To, co akurat nam się bardzo chciało. Nie muszę powiedzieć, że jeszcze to nie jest ostatnie dni, bo w grudniu jeszcze będą na online wystawiane niektóre przedstawienia, jak z Lwowa, z Lublina, z Polski. Przedstawienia, które należeć będą do właśnie tego festiwalu MONOWschód. No a dzisiaj akurat mamy wystawę. Właśnie wystawa Polskie drogi do niepodległości, Kino niepodległej. Muszę powiedzieć, że to jest prezentacja sylwetek 20 wybitnych postaci reprezentujących przedwojenne środowisko filmowe. Tą wystawę nam organizowała, która już, jak mówiłam, z którą współpracujemy, która nas wspiera, Fundacja Pomocy Polakom na Wschodzie. Dzisiaj Państwo obejrzą na tej wystawie sylwetki aktorów filmowych, reżyserów, którzy pracowali, którzy włożyli swój wkład do filmu, do sztuki teatralnej, i jak reżyserskiej, i scenarzystów w czasach wojennych, jak również powojennych, w czasach komunistycznych.
Autorem wystawy jest Piotr Jezierski, pisarz, kulturoznawca i dziennikarz związany z Fundacją Pomocy Polakom na Wschodzie. Redaktor portalu IDA, autor zbiorów esejów Sita strachu i Wektory wyobraźni oraz powieści Kochankowie brzydszej córki. W latach 2010-16 realizator programów telewizyjnych poświęconych klasyce polskiego kina w Iluzjonie i Kalejdoskopie polskiego filmu. Szanowni Państwo, teraz akurat zaproszę autora tej wystawy, który akurat zapozna z każdą postacią tutaj na tej wystawie. A co do powiedzenia od teatru mamy jeszcze, że myślę, że nie tylko ta wystawa, jeszcze powtórzy się wiele innych i zaproszę na te wystawy wszystkich tych, którzy chcieli bardzo, bardzo przyjechać do nas na festiwal i dojadą na pewno na następny rok, może trochę na inny festiwal, ale będę was czekać i będzie cały teatr czekać. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, zapraszam na wystawę Kino Niepodległej, która jest trzecią odsłoną takiego cyklu wystaw Polskie drogi do niepodległości. To jest trzecia odsłona. Poprzednie dwie zajmowały się bohaterami polskiej niepodległości, dążenia do niej tak mniej więcej do początku XX wieku. Ta wystawa opowiada o bohaterach właściwie już niepodległej, bohaterach zbiorowej wyobraźni, bo są to gwiazdy kina i ludzie, którzy to kino tworzyli. I opowiada przede wszystkim o kulturze dwudziestolecia międzywojennego, o tym, co bawiło naszych przodków, na co chodzili do kina, na jakie gwiazdy zwracali uwagę, jakie gwiazdy śledzili w mediach. To wszystko będą Państwo mogli obejrzeć właśnie na tej wystawie, więc zapraszam na takie małe oprowadzenie. Pokażę za chwilę postaci, których jest tu 20. Są to, tak jak powiedziałem, wybitne osobowości kultury, aktorzy, kilku reżyserów, jeden scenarzysta. No, są to postaci bardzo skomplikowanych czasami losach. Mamy tu aktorów, którzy walczyli w czasie II wojny światowej, cierpieli po tej wojnie. Mamy aktorów, którzy zginęli w czasie wojny i mamy takich, którzy kolaborowali z Niemcami, ale zawsze są to bardzo ciekawe historie, więc może kilka życiorysów za chwilę przedstawię. Zapraszam. Naszą wystawę otwiera Elżbieta Barszczewska, aktorka bardzo znana przed wojną, której największą sławę chyba przyniósł film Trędowata, ekranizacja powieści Dołęgi Mostowicza, ale znana była również z podwójnej roli w Znachorze. Wspaniałą rolę zagrała w Dziewczętach z Nowolipek.
No i właściwie łączy ją troszeczkę z naszym kolejnym bohaterem, czyli z Franciszkiem Brodniewiczem, który partnerował jej w Trędowatej. Zresztą był potem bohaterem drugiej części, kontynuacji Trędowatej, w której Barszczewska pojawia się już jako duch. Kolejnym bohaterem naszej wystawy jest Eugeniusz Bodo, aktor niezwykle popularny, zresztą spopularyzowany współcześnie przez serial telewizyjny, który mogli Państwo niedawno oglądać. Postać wspaniała, aktor znany z ekranów, producent filmowy, scenarzysta, jak również gwiazda kabaretu, która odznacza się naprawdę tragicznymi losami, jeśli chodzi o wojnę i jego śmierć. To była wielka tragedia, jak wielu zresztą naszych bohaterów, o których opowiem za chwilę. Na naszej wystawie nie mogło zabraknąć również Heleny Grossówny. Pojawia się Adolf Dymsza, który jest oczywiście oczywistą gwiazdą przedwojenną, gwiazdą komediową, ale miał też kilka dramatycznych wątków, znaczy wątków kinowych, kiedy zagrał wspaniałe role niekomediowe, szczególnie w Moim Starym, filmie przedwojennym. No i pojawia się również Mieczysława Ćwiklińska, aktorka scen polskich, która po raz pierwszy zagrała w filmie dopiero w wieku 54 lat. Miała 54 lata, kiedy pojawiła się na wielkim ekranie. Przyglądamy się też takiej gwieździe jak Lena Żelichowska, która zagra w tak wspaniałych filmach jak Granica, Sygnały, a w czasie wojny wojenna zawierucha właściwie zagnała ją aż do Indii, gdzie jej losy były bardzo ciekawe, bardzo ciekawe dla Państwa do zapoznania się podczas zwiedzania wystawy. Kazimierz Junosza-Stępowski to kolejna gwiazda, o której opowiada wystawa. Aktor teatralny, który od początku właściwie istnienia polskiego filmu grywał w rolach najpierw małych, potem coraz większych. Aktor o stu twarzach, potrafił właściwie zamienić się w każdego. I aktor, który ma bardzo ciekawe losy wojenne. Właściwie jego śmierć to wielka tragedia. Jego żona była heroinistką, która brała pieniądze od Polaków. W zamian za to miała uwalniać rodzin bliskich z niemieckich więzień. No a wszystkie pieniądze wydawała na narkotyki. Był wydany na nią wyrok i podczas wykonywania tego wyroku przez państwo podziemne Junosza Stępowski zasłonił żonę własnym ciałem i tak zginął. Jest to jedna z największych tragedii polskiego kina.
Wśród wielu naszych bohaterów znalazł się też Aleksander Zelwerowicz, wybitny aktor, wybitny pedagog polskiego teatru, który grywał przed II wojną światową w polskich filmach, grywał głównie role drugoplanowe, ale zawsze to były role, które się zauważało, które się zapamiętywało. No i kolejna postać to jest Michał Waszyński, reżyser kilkudziesięciu przedwojennych filmów, który w czasie wojny przyłączył się do armii Andersa. Potem miał jakieś różne przygody już powojenne. W każdym razie skutkiem tych przygód było to, że stał się nawet producentem wielkich hollywoodzkich produkcji, które były realizowane w Europie. Wystawę zamyka Ina Benita. Właściwie można by ją nazwać przedwojenną seksbombą. Wspaniałe losy, bardzo, bardzo tajemnicze, bo jeszcze kilka lat temu myśleliśmy, że Ina Benita zginęła razem ze swoim synem w czasie Powstania Warszawskiego. Otóż okazuje się, że odnaleźli się jej potomkowie w Stanach i miała bardzo bogaty życiorys już wojenny i powojenny, kiedy to występowała na Lazurowym Wybrzeżu, pojawiała się też w Afryce. No w każdym razie długie lata jeszcze żyła za oceanem. Zapraszam na naszą wystawę. Opowiedziałem tylko o kilku postaciach. Jest tu jeszcze wiele gwiazd. Jest Ludwik Sempoliński, jest Jadwiga Smosarska, Szczepko i Tońko. Mogą się Państwo jeszcze wiele o nich dowiedzieć, poznać ich bliżej, zobaczyć zdjęcia. Naprawdę to jest wspaniała przygoda, dzięki której, która mam nadzieję zachęci do oglądania przedwojennego polskiego kina. A w tym roku wystawa Kino Niepodległej jest gościem festiwalu MONOWschód. Zapraszamy.